Jakaś jest konflikt między krowami, to ona się tak weźmie, że nie będzie jadła, rozumiesz? I będzie stała, będzie chodziła w koło, żeby tamtą, żeby je tamtej nie dopuścić, nie? Takie zajadłe są. Że samice po prostu nie, masakrycznie. Też jak ciekawe zjawisko, jak ten, jak się rodzi byk, no to ten byczek, wiesz, on, on może mieć już, kurwa, potem nawet kilkanaście lat, on zawsze jest synem mamusi. I ona go liże w wolnych chwilach, wszystko, nie? A jałówka w momencie, kiedy urodzi cielaka pierwszego, jest gnębiona jak zupełnie obc, obca sztuka, nie? I to tak z dużą taką agresją. Tak jakby czuje, wiesz, zagrożenie właśnie takie, że to ktoś ją chce w tym stadzie, wiesz, wiesz, wysadzić z siodła, że tak powiem, nie?
A, tak.
Bo to hierarchia właśnie taka, wiesz, w rozrodzie też, nie?
No to no hierarchię to, że no tak.
Że kto tu będzie teraz rodził w tym stadzie, nie?
Tak.
I matki są bardzo agresywne w stosunku do córek, które już, już mają pierwszego cielaka, nie? Yy, analogia jest jeszcze jedna bardzo dobra. Yy, pozycję w stadzie yy, cielaki dziedziczą. Czyli matka, yy, która jest szefową, to jej cielak zawsze będzie jadł yy, pierwszy, będzie stał, yy, będzie mógł być wszędzie, w każdym momencie. Natomiast yy, cielak, który jest, yy, yy, będzie przeganiany, nie? I później jak dorasta, cały czas jest w tej samej, na tej samej pozycji. Dopiero jak już jest dorosły, to tak się zaczyna u, u jałówek to w wieku gdzieś trzech lat, u byków w wieku czterech lat. Te walki. I może sobie wywalczyć wyższą pozycję, ale musi ją wywalczyć. Nie? A tak to zawsze będzie po prostu dziedziczyć. Nie? Jak matka jest na dnie hierarchii, to, to cielak tak samo. Też.